W dzisiejszym filmie zapraszam do jednego z najpiękniejszych miast Holandii.
Witam w Utrechcie, jednym z najpiękniejszych miast Holandii. Historia tego miasta sięga I wieku naszej ery, a mianowicie roku około 407. W ogóle Rzymianie zbudowali tutaj twierdzę w miejscu, gdzie obecnie znajduje się katedra Świętego Marcina. Twierdza ta była zlokalizowana nad Renem, który w tamtym czasie płynął innym korytem i stanowił północną granicę Imperium Rzymskiego. W ogóle ważną postacią w tym mieście był biskup Wilibrord. Obecnie jest jeden kościół pod jego wezwaniem, który warto odwiedzić ze względu na bardzo bogatą dekorację wewnątrz. Utrecht jako jeden z najpiękniejszych miast Holandii cechuje się takim widokiem, jaki możecie zobaczyć za mną. W ogóle pełno tutaj kanałów, mostów, no a także typowych dla Holandii rowerów, ścieżek rowerowych. W ogóle zabudowa przypomina bardzo stolicę Holandii, czyli Amsterdam.
Rzymski fort, który się tu znajdował, mógł pomieścić kohortę legionistów, czyli około 500 żołnierzy. W czasach rzymskich nazwa twierdzy brzmiała Trajectum, co oznaczało położenie przy przeprawie przez Ren. Następnie do tego słowa dodano ze staroniderlandzkiego ut, w ten sposób powstała nazwa Utrecht. Około roku 275 plemiona germańskie wyparły Rzymian z tego terenu. Od VII wieku nastąpiła chrystianizacja tych ziem przez misjonarza Willibrorda, który był pierwszym biskupem Utrechtu i określany jest jako apostoł Fryzów. Utrecht ma wyjątkowo malowniczą i zróżnicowaną zabudowę, która od razu zdradza jego długą historię i kupiecką przeszłość. Spacerując po mieście, można zauważyć, że jego serce zachowało średniowieczny charakter. Wąskie, kręte uliczki prowadzą do rozległych placów i monumentalnych budowli, a nad wszystkim góruje smukła sylwetka Domtoren, najwyższej wieży kościelnej w Holandii. Stałym elementem miasta są kanały, których powstanie sięga XII wieku. Miały one kluczowe znaczenie dla handlu, łączyły Ren z innymi drogami wodnymi. Wzdłuż ich brzegów zbudowano unikalny system nadbrzeży i piwnic magazynowych, które bezpośrednio łączyły się z budynkami stojącymi powyżej. Dzięki temu towary można było rozładowywać prosto z łodzi do podziemi domów i magazynów. Wzdłuż kanałów ciągną się rzędy zabytkowych kamienic o wąskich fasadach, często zakończonych ozdobnymi szczytami. Typowe dla Utrechtu są dwupoziomowe nadbrzeża, górą biegną ulice z kamienicami, a niżej, tuż przy wodzie, znajdują się tarasy i wejścia do dawnych piwnic. To rozwiązanie, unikatowe w skali świata, powstało w średniowieczu, kiedy kupcy potrzebowali wygodnego dostępu do towarów transportowanych łodziami. Dziś dawne magazyny tętnią życiem, mieszczą się w nich restauracje, kawiarnie i galerie, które nadają kanałom wyjątkową atmosferę, szczególnie wieczorami, gdy światła odbijają się w tafli wody.
Zabudowa Utrechtu to przede wszystkim cegła, czerwone i brązowe odcienie nadają miastu charakterystyczny wygląd. Wiele domów ma wąskie fasady z dużymi oknami, a niektóre ozdobiono renesansowymi lub klasycystycznymi detalami. Na tle tej historycznej scenerii codzienne życie toczy się swoim rytmem, rzędy rowerów opartych o barierki, gwarne, kawiarniane ogródki nad kanałami i dźwięki dzwonów Domtoren tworzą niepowtarzalną atmosferę miasta, w którym przeszłość harmonijnie łączy się z teraźniejszością. Pomnik ten, zlokalizowany niedaleko targu rybnego, przedstawia kobietę z kurczakiem i jajkami jako symbol targowej tradycji miasta. W krajobrazie Utrechtu dominuje Domkerk, czyli katedra Świętego Marcina wraz ze swoją monumentalną wieżą Domtoren. Jej historia sięga czasów rzymskich. Świątynia stoi w miejscu dawnego fortu, czyli castellum, założonego około roku 403 naszej ery. Po opuszczeniu tych terenów przez Rzymian, Frankowie wznieśli w 635 roku pierwszy kościół, jednak szybko został on zniszczony przez Fryzów. Odbudowy podjął się mnich i misjonarz Wilibrord, który pod koniec VII wieku poświęcił nowy kościół świętemu Marcinowi. Pod koniec VIII wieku powstała diecezja Utrechtu, a kościół świętego Marcina stał się katedrą biskupią. W kolejnych stuleciach obszar dawnego fortu został stopniowo zabudowany, pojawiła się m.in. kaplica Świętego Krzyża. Po zniszczeniach dokonanych przez Normanów w IX wieku rozpoczęto odbudowę biskupiej siedziby. Aby wejść na Domtoren, trzeba pokonać 465 stromych i wąskich schodów. Sala, którą widzicie, pełniła funkcję prywatnej kaplicy biskupa. Podczas wspinaczki można zobaczyć m.in. kamienne gargulce, czyli rzygacze, dawny skarbiec, dzwony oraz mechanizm zegarowy. Szczególną atrakcją jest carillon, na którym od 2011 roku regularnie gra Polka Małgosia. Domtoren to najbardziej rozpoznawalny symbol Utrechtu. Ma 112 metrów wysokości i została wzniesiona w stylu gotyckim. Wieża pierwotnie była połączona z nawą główną kościoła, ale w XVII wieku potężna wichura zniszczyła część świątyni. Nawa nigdy nie została odbudowana, dlatego Domtoren stoi dziś samotnie, oddzielony od reszty katedry rozległym placem. Na szczycie, z wysokości 95 metrów, rozciąga się imponujący panoramiczny widok na Utrecht i okolice. Widać całe średniowieczne centrum miasta, sieć wąskich uliczek, kanały z nadbrzeżami piwnicznymi oraz charakterystyczne kamienice. Szczególnie imponujący jest widok na plac katedralny i ruiny dawnej nawy kościoła, która została zniszczona w XVII wieku. Kilka słów na temat historii katedry. Na początku XI wieku wzniesiono imponującą romańską świątynię, a od połowy XIII wieku zaczęto ją stopniowo zastępować nową, gotycką budowlą. Najpierw powstało prezbiterium, następnie transept i krużganek, a w latach 1321-1382 wzniesiono słynną wieżę Domtoren, która do dziś dominuje nad miastem. W 1580 roku podczas reformacji katedra została przejęta przez protestantów.
W okresie ikonoklazmu zniszczono wiele elementów wystroju wnętrza, choć część średniowiecznych dzieł zachowała się do dziś. Najtragiczniejszym momentem w historii świątyni była burza z 1 sierpnia 1674 roku, kiedy potężna wichura zniszczyła nawę główną. Nie została ona nigdy odbudowana, a pusta przestrzeń pomiędzy wieżą a resztą katedry stała się placem Domplein. Architektoniczny Domtoren jest doskonałym przykładem niderlandzkiego gotyku. Smukła sylwetka, bogato zdobione detale i strzeliste okna podkreślają jego majestat. Wieża pełniła funkcje zarówno sakralne, jak i obronne. Mieści 14 dzwonów i unikalny carillon, który do dziś rozbrzmiewa nad miastem.
Czołową atrakcją w Utrechcie jest katedra Świętego Marcina, a raczej jego pozostałości, ponieważ w wieku XVII nawa główna tej świątyni została zniszczona w wyniku tornada i niestety nie została odbudowana w wyniku głównie braku pieniędzy, a także pierwotnie był to kościół katolicki, a następnie był przejęty przez protestantów, więc protestanci nie chcieli go odbudować w takim stylu, jaki był wcześniej. W ogóle katedra ta została zbudowana w wieku, w ogóle sama budowa została zaczęta w wieku XIII i trwała dwa stulecia. W ogóle nawa tej katedry jest takim odrębnym budynkiem i wejście tam jest za darmo. <clears throat> Odbywają się między innymi tam koncerty muzyki, takie koncerty muzyki klasycznej.
Jednym z najpiękniejszych części katedry są krużganki, gdzie mnisi kontemplowali. W ogrodzie znajduje się rzeźba Hugo Steenisa. Żył on w XIV wieku, był on prawnikiem i później kanonikiem w Utrechcie. Jego dzieła stały się wytyczną różnych instytucji kościelnych.
W pobliżu tej katedry znajduje się kilka miejsc, które są związane z tą świątynią i są warte zobaczenia. Między innymi jednym z takich miejsc są krużganki z ogrodem, gdzie obecnie się znajduje. Zostały one zbudowane w wieku XV. Innym miejscem jest Flora's Hof. Jest to taki ukryty ogród, także który znajduje się w pobliżu wieży katedralnej. W ogóle wieża katedralna jest konstrukcją o wysokości ponad 100 metrów i znajduje się tam punkt widokowy, na który aby się dostać, należy pokonać ponad 400 stopni. W ogóle wieża katedry Świętego Marcina w Utrechcie jest najwyższą wieżą kościelną w całej Holandii. W ogóle święty Marcin jest patronem Utrechtu i jego barwy to biało-czerwone. Dlatego można tutaj zobaczyć na ulicach miasta flagi biało-czerwone, aczkolwiek są one w innym układzie, nie tak jak polska flaga.
Wnętrze katedry Świętego Marcina utrzymane jest w stylu gotyckim, strzeliste łuki, wysokie sklepienia i duże okna z witrażami tworzą jasną, przestronną i podniosłą atmosferę. Choć po reformacji usunięto wiele ozdób, zachowały się kaplice grobowe, fragmenty polichromii i rzeźb. Miejsce to łączy dziś funkcję sakralną i kulturalną, odbywają się tu nabożeństwa i koncerty. We wnętrzu świątyni można obejrzeć wystawę poświęconą historii katedry. Na placu katedralnym w Utrechcie znajduje się pomnik ruchu oporu. Przedstawia on kobietę trzymającą zapaloną pochodnię, symbol oporu oraz uznanie szczególnej roli kobiet w utrechckim ruchu oporu. Inny pomnik przy katedrze przedstawia Jana VI van Nassau. Odegrał on kluczową rolę jako jeden z inicjatorów Unii Utrechckiej, czyli sojuszu północnych prowincji przeciwko władzy hiszpańskiego króla Filipa II. Ta unia jest często uznawana za narodziny holenderskiej państwowości. Pomnik ten przedstawia Jana van Nassau z ręką opartą o dokument symbolizującym jego wkład w zawarcie Unii Utrechckiej w 1579 roku.
Ten plac za mną, za tym pomnikiem, to tak zwany plac katedralny. W przeszłości w tym miejscu znajdowała się nawa katedry w Utrechcie. Została ona zniszczona w trakcie tornada w wieku XVII. Następnie niestety nie została odbudowana w wyniku braku środków na to. Wtedy Niderlandy były po kilku wojnach, także w skarbcu były pustki.
Od XIX wieku świątynia jest systematycznie restaurowana. Dziś katedra należy do kościoła protestanckiego w Utrechcie i pozostaje otwarta dla wiernych i turystów. Tuż pod wieżą Domtoren znajduje się Flora's Hof. Jest to urokliwy, historyczny ogród w sercu średniowiecznego centrum Utrechtu, gdzie kiedyś znajdował się pałac biskupi. Po jego zniszczeniu w XIX wieku założono tu szkółkę ogrodniczą specjalizującą się w hodowli drzew owocowych i roślin egzotycznych. Ogród został zapomniany, ale w 2008 roku odrestaurowano go, przywracając do życia styl XIX-wiecznych ogrodów. Wypełniony jest historycznymi odmianami kwiatów, a nawiązania do dawnej oranżerii widać w ustawionych donicach. Na ścianach wewnętrznego dziedzińca znajdują się reliefy przedstawiające sceny życia świętego Marcina, patrona katedry i miasta.
W pobliżu katedry usytuowany jest pomnik francuskiego poety i awanturnika żyjącego w XV wieku Francisca Villona. Postać ma narzuconą pelerynę, obie ręce na biodrach i w prawej ręce trzyma zwój papieru. Być może powstanie pomnika ma związek ze środowiskiem akademickim. Mniej znaną świątynią w Utrechcie jest kościół świętego Wilibrorda, który jest ukryty w wąskiej uliczce, dzięki czemu na zewnątrz wygląda skromnie, ale wewnątrz zachwyca bogactwem dekoracji. To jeden z najpiękniejszych przykładów neogotyku w Holandii. Kościół ten został zbudowany w drugiej połowie XIX wieku. Wnętrze to prawdziwa feria barw, ściany i sklepienia pokrywają malowidła, witraże i rzeźby, a trzy drewniane ołtarze i organy tworzą atmosferę monumentalnego piękna. Budynek stoi między kamienicami, jest wysoki i wąski, co potęguje wrażenie szczelistości. Po zamknięciu w latach 60. XX wieku kościół uratowała fundacja, a dziś znów pełni funkcję sakralną, odprawiane są tu tradycyjne msze łacińskie, a także koncerty i wydarzenia kulturalne. To jedno z najbardziej niezwykłych i kolorowych miejsc w Utrechcie. W Holandii większość społeczeństwa, prawie 60%, nie identyfikuje się z żadną religią, a wśród wierzących największą grupę stanowią katolicy, około 17%, protestanci około 13-14% i muzułmanie około 5-6%. Patronem kościoła jest święty Wilibrord. Był on angielskim misjonarzem, który został pierwszym biskupem Utrechtu i zasłynął z chrystianizacji Fryzów w VII i VIII wieku. Niedaleko świątyni znajduje się jego pomnik. W przeciwieństwie do wielu innych pomników jeźdźców świętych, jego posąg nie przedstawia wojownika z bronią, lecz Wilibrorda trzymającego model kościoła. Ten gest podkreśla jego misję ewangelizacyjną i oddanie wierze, a nie walkę zbrojną. Pomnik Anny Frank w Utrechcie, odsłonięty w roku 1960, jest pierwszą na świecie rzeźbą upamiętniającą młodą autorkę pamiętnika. Autor przedstawił ją w zamyśleniu, a pomnik ufundowano dzięki zbiórce młodzieży z Utrechtu. Pomnik symbolizuje nie tylko jej życie i refleksyjny charakter, lecz także pamięć o wszystkich ofiarach Holokaustu, w tym ponad 1200 Żydach z Utrechtu. Spacerując po Utrechcie, można natknąć się na rzeźbę myślącego zająca siedzącego na kamieniu. Jest to dzieło brytyjskiego artysty, który stworzył wiele podobnych rzeźb. Gmach ten to dawna główna poczta, ukończona w roku 1924. Została ona zbudowana na miejscu klasztoru świętej Cecylii z XV wieku. Od 2020 roku budynek ten pełni funkcję biblioteki publicznej. Utrecht jest uważany za jedno z najbardziej przyjaznych rowerzystom miast na świecie, z rozbudowaną siecią ścieżek rowerowych i nowoczesną infrastrukturą. W centrum miasta, w pobliżu dworca, znajduje się największy parking rowerowy na świecie, mieszczący ponad 12 tysięcy jednośladów. Jeśli chodzi o sprawy kulinarne, to wpadłem do restauracji Veg Italian, która serwuje włoskie jedzenie. W Utrechcie można podziwiać także nowoczesną zabudowę, jak na przykład budynek centrum handlowego w pobliżu dworca.
W Utrechcie na cmentarzu Świętej Barbary znajduje się polska kwatera wojskowa, gdzie spoczywa 88 żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych, uczestników wyzwalania Holandii w II wojnie światowej.
Na cmentarzu Świętej Barbary w Utrechcie znajduje się 80 grobów polskich weteranów wojennych. Są to osoby w sumie niektóre zginęły w czasie II wojny światowej, ale które po prostu zostały na zachodzie, a w czasie wojny pełniły służbę po stronie aliantów.
Opiekę nad grobami sprawuje holenderski Caritas, a Holendrzy darzą szczególnym szacunkiem pamięć o polskich bohaterach walczących o niepodległość ich kraju.